Start. Cześć, jestem Alan i mam dwanaście lat. Gdybym mógł dostać całkowitą władzę w domu e, na miesiąc, to bym zmienił to, żeby rodzice mieli wszystkie obowiązki, a ja bym mógł sobie siedzieć i grać cały dzień, że, żebym nawet nie pomyśleć o tej nauce i zdrowym jedzeniu. E, budżet rodzinny to bym wydał na nowy komputer, nawet bym nie wydawał tego na jakieś zdrowe soczki czy coś takiego, bo rodzice na to zawsze wydają na przykład, jak na przykład sok z selera i ogórków. Tego bardzo nie lubię, bo zawsze jak to piję, to się potem źle czuję. E, jadłbym codziennie maka i K F C, że wszystko mieć szybko. Budżet rodzinny bym sobie chciał wydać na na przykład jacuzzi, żeby móc się zawsze wykąpać po całym dniu grania na przykład. I jeszcze bym chciał nauczyć rodziców w, wolnych cza- w wolnym czasie grać na PlayStation, e, na laptopie, żeby tata w końcu poczuł, e, że fajne jest granie. I chciałbym tacie to pokazać, że jakby on w końcu polubił granie, to wtedy bym mu przeszkadzał, tak jak on mi przeszkadza zawsze jak ja gram, to wchodzi i mówi: Alan, wyłączaj, bo musisz zjeść obiad. I zawsze mnie to w tym wkurza. E, w podziale obowiązków nie powinno nawet być podziału obowiązków. Wszystko robią rodzice, a ja z bratem sobie gram, leż, e, leżę, oglądam film. E, Chciałbym to, ten budżet rodzinny chciałbym wydać na masażera, na masażystę, panią sprzątaczkę, żeby nie musiał sprzątać i bym mógł sobie też w wolnym czasie leżeć, oglądać telewizję, a masażysta by mógł mi, by mnie masował. Potem jeszcze bym sobie wynajął e, jakiegoś dobrego gamera i youtubera, żeby mnie nauczyli montować filmy, żebym mógł się nauczyć montować filmów. I nigdy przez ten miesiąc w ogóle bym już nie zjadł żadnej zdrowej rzeczy. Bym cały czas jadł e, słodycze i bym nie mył zębów najlepiej, bym, e, cały, e, bym się nie chodził kąpać, tylko do ciepłej jacuzzi i bym sobie jeszcze zrobił basen na dworze, żeby móc uprawiać też czasami sport jakiś, żeby potem rodzice się do mnie nie czepiali, że ja nic nie robię. I to koniec.